Hej, tu Magda, jestem dzisiaj w swoim nowym pokoju. Snapowicze wiedzą i zazwyczaj dowiadują się o wszystkim jako pierwsi, więc jeżeli jeszcze mnie nie dodaliście, to łapcie mojego snapowego duszka i dodajcie. Ten pokój to dla mnie trochę taki nowy rozdział, chociażby dlatego, że filmiki nie będą się pojawiały już na zielonym tle, tylko na białym. Dziś mam dla Was taki jakby cover vlog, czyli najpierw zostawiam Was z coverem. Oczywiście jeśli Wam się spodoba, to pamiętajcie o łapkach w górę. Jeśli Wam się nie spodoba, to możecie też dać łapkę w górę, chociaż preferuję te w górę. Zasubskrybujcie też kanał, bo totalnie mnie to motywuje do robienia dalej tego, co robię. No i widzimy się za jakieś dwie minuty. Łapcie teraz cover i do zobaczenia.
Już wiem, kiedy tylko spojrzę, w twych oczach jest coś, wszystko, czego szukam. Wszechświat, którego my częścią jesteśmy dziś i w morzach ulotnych dni wyspa to ja i ty. To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok. W oczach tych na codzienność znajdę broń, znajdę broń. To coś jeszcze, coś więcej ukrywa twój wzrok. W oczach tych na codzienność znajdę broń, znajdę broń.
No i jestem z powrotem. Mam dla Was info. Dokładnie piątego grudnia w łódzkiej Manufakturze będzie już takie drugie spotkanie, gdzie ja będę mogła poznać Was, a Wy będziecie mogli poznać mnie. Czyli spotkanie z największymi wspierakami na świecie. Cieszę się, Max, że spędzimy ten dzień razem, że pogadamy, pośmiejemy się, więc bądźcie, a ja wezmę też non-stopy. Możecie w komentarzu na dole napisać, jakie najbardziej lubicie. To wtedy tych wezmę najwięcej i może przy okazji znajdziemy taką oto kartę.
Właśnie, jeżeli taką znajdziecie, to zróbcie sobie fotę i wyślijcie mi na przykład na fanpage'a. No i to chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Mega się cieszę, że jest Was już tutaj tak dużo. Niedawno było pięćset subskrypcji, teraz mamy dwa i pół. Niby wydaje się, że dwa i pół tysiąca na YouTubie to mało, ale tak naprawdę gdyby te dwa i pół tysiąca przyszło na Twój własny koncert, to jednak byłaby to spora liczba osób. Więc mega, mega dziękuję i mam nadzieję, że będzie nas wkrótce jeszcze, jeszcze więcej. Pamiętajcie, co robić, subskrybujcie, tutaj macie taki guziczek, czerwony, ładny. Uśmiecha się do Was, ja też. <laughs> Dobra, rozgadałam się na maksa, więc widzimy się piątego grudnia w łódzkiej Manufakturze. Link do tego wydarzenia, do grupy Beredanators, do wszystkich moich portali społecznościowych macie tutaj w opisie na dole, więc możecie tam włazić, wbijać i być ze mną na bieżąco. Ja jeszcze raz Wam mega, mega dziękuję za wszystko, co dla mnie robicie. Widzimy się niedługo pewnie w jakimś filmiku i w Łodzi za niecały miesiąc.